Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Forest. Jest ze mną Gabor.
No hejcie. Cześć.
E, od razu na starcie zostawcie like, <laughs> zostawcie sub.
Like. <laughs>
E, następny odcinek u Gabora.
Tak, ten wpada w poniedziałek.
Gabora... Tak, wpada w poniedziałek.
Czyli mój za dwa dni będzie ekipiarze moje kochane czeciki.
E, dobra, ogólnie to napiłbym się, a tutaj nie mogę z tego pić. Czemu nie mogę z tego pić?
No też tak nie mogę pić.
No nie, jak tak można w ogóle?
Generalnie w tym odcinku będziemy budować, jakby wam się to jeszcze nie znudziło.
Tak, e,
Powiedzcie, czaty, powiedzcie, czemu oglądacie The Foresta? W sensie, to robi tak małe liczby, a ludzie to oglądają.
znaczy... No właśnie, ale niektórzy może lubią po prostu, no.
Ale to bardzo mały odsetek.
No mały odsetek, ale niektórzy lubią na przykład, no.
No, tylko korzystać. Pamiętajcie, reklama na drugiej minucie. <laughs> A to nie, to u mnie.
<laughs> No u mnie to nie wiem w sumie.
<laughs>
E, ja ostatnio powiem, że e, te reklamy wrzucam sobie sporadycznie, bo po prostu sam YouTube teraz daje w środku praktycznie filmu te reklamy. Też różnie w momentach, w których nic, nic się nie dzieje, to daje reklamy. Czyli dobrze to działa podobno.
Mhm, no to poluję.
E, dobra, ja bym sobie zrobił coś do jedzenia, bo...
No i właśnie dwa lizardy świeże, jak chcesz.
O, no to, to w sumie mógłby...
Polowałem.
A że ja mam jednego lizarda, to ja sobie sam zrobię go.
No dobra. A gdzie ten drugi?
Dobra.
A tu jest, dobra.
Więc ja go sobie upiekę. Eee, no i tak, no i ogólnie lecimy sobie właśnie dalej z The Forestem. Eee, nie wiem, jak długa będzie ta seria, zobaczymy. Na razie gra nam się świetnie.
No zajebiście się gra, jeszcze gdybyście tak bardzo dobrze to oglądali.
<laughs> No, gdybyście to oglądali, <laughs> dobrze, że mówimy to do osób akurat, które oglądają.
<laughs> Mm, które właśnie wychodzą, bo nie oglądają.
<laughs>
<laughs> Kochamy was, pamiętajcie.
Tak, niektórzy pewnie... Ta, buziaki.
Buziaki, perełki.
<laughs> Perełki. A, nie mam leczenia.
O, dobra.
U W. Nie, Boże, nie.
To jest Lockdowna.
Ble. <laughs> Nie, nie wiem, nie rozumiem fenomenu U W O W, ale no.
Czemu? Co ci? Też nie rozumiem, ale jest tu.
Ja nie lubię tego.
No, neutral. Ani dyk, ani żygo.
Neutral.
No bo tam jeszcze poluje jednego skurczybyka.
Ej, tam lec, leci jakiś, trzech leci. Jeden jakiś podpalony leci, co jest w ogóle?
No to zabijmy go, zabijmy go, zabijmy, będziemy mieli gnaty po nich.
Ten jakiś kurwa podpalony leci. Nie wiem, podpalił się aż z tego wszystkiego. Nie wiem, czy osiedlanie się koło bazy ich jest dobrym pomysłem.
Jest bardzo dobrym pomysłem, maybe.
<laughs> Mówisz? No dobra, wierzę.
No, fenomenalnie jest. Daj, walimy ich na łeb.
Jesteś pewien, ja mam mało H P bardzo.
No, bo... no i co tam? Masz respa obok.
Idzie do nas.
Podoba mi się to.
Znaczy nie, my się respimy w tym przecież.
Zniszczyłem mu ołtarzyk przed jego ryjem. Fuck, dostanie headshota.
Dobra, ja sobie podpalę siekierkę i mogę go bić.
To ja dostał... Gościu! No.
A teraz to.
Dawaj, na łeb go. Zbieraj zęby.
A to, <laughs> zbieraj zęby. <laughs> Ja nie wiem, czy to mówisz do niego, czy do mnie, bo to zbieraj zęby to różnie bywa.
A ja Chłopcu moonwalka wali!
A ten, ten kurna, ta e, bije go z włóczni, zbieraj zęby!
Dobra, padł.
Teraz padł.
E, weź go do domu zanieś. Bo ja idę dzidę zbierać, bo się zgubiłem.
Wezmę z niego, a nie, już mam pałkę z niego. Dobra, idę go do ogniska wrzucić.
No i żeby gnaty były.
Na kości go! Przerobimy go na kości, jak trzeba.
Dobra, jest moja dzida. Dobra, to się mogę napić, to się napiję.
Dobra. Ja sobie wracam na chatę.
Oj.
No już zrobię, skończyłem zrobić nam ten.
Oj, ej, ej, padłem, podnieś mnie.
Czemu padłeś? Co zrobiłeś?
No, woda.
Ale gdzie?
Nasrałem. No przy bazie.
Gdzie padłeś? A, dobra. Co tam yerbę pijesz?
Znaczy tam przy ich bazie, nie no. Nie, właśnie nie piję yerby, piję wodę.
A, to nie yerbę. O, coś nowego.
No! <laughs> Gabor nie pije.
Coś nowego.
<laughs> Daj mnie podnieść, byku.
Mam, czekaj, mam na sobie krew, muszę do wody wejść. Muszę się zanurzyć.
No ja przy wodzie umarłem właśnie.
No właśnie idę. Ale ty daleko jesteś. Ile ci zostało?
No kurde, no dużo, ale chodź tu.
No idę przecież.
Kciuki mi, kciuki mi się w błoto zatapiają.
No przykro mi.
O, słyszę jak to...
To nie ja, to kanibal.
Dawaj. Oż ty w żyć, serio?
<laughs> Nie. <laughs>
Najgorsze jest to, że nie mam leczenia.
A ja idę do wody. Ja też jeszcze nie mam leczenia. Przydałoby się właśnie te ogarnąć te mieszanki lecznicze. Albo zrobić jakąś wyprawę po te, po ich yy, bagaże.
Po bagaże, mówisz, jest to jakiś pomysł sobie bierze.
Tu są jakieś, ale jeszcze się nie odrodziły te bagaże.
Ja mam strzał?
Niestety.
dziewiętnaście.
Trzeba poczekać, aż się odrodzą te bagaże.
One się odradzają?
I będzie można... Ta, podobno się odradzają. Oj, no nie, nie, nie zebrane miałem. Dobra, te grzyby są złe.
Co, zabiliśmy tego gościa.
Ta, zabiliśmy.
Dobrze.
I pewnie ty zabierzesz wszystkie kości, oczywiście, jak zawsze. W tym odcinku jeszcze ogólnie będziemy sobie budować. Te są złe.
No, będzie budowanko, to będzie taki bardzo supply odcinek.
No, mam nadzieję, że i tak wam się spodoba, że będziecie chcieli, że nie wyjdziecie na przykład już, albo już wyszliście.
Że nie wyjdziecie w pierwszej minucie.
<laughs>
Mówimy do trupu.
Trzeba zrobić checkpointy na przykład tutaj, tutaj jak, jak dotrwaliście jeszcze do piątej minuty, bo tutaj się kończy średni czas oglądania. <laughs>
Nieprawda, mój The Forest jeszcze niżej robi, mam wrażenie.
No właśnie, nie, u mnie właśnie robi tak koło właśnie czterech minut, czterech, pięciu.
No mnie też.
Więc ogólnie jak dotrwaliście...
Żałosne widzowie, żałosne. <laughs> Ci co wyszli, niech słuchają nas teraz, że to jest żałosne.
Żałosne, dokładnie. No właśnie, ci co wyszli. <laughs> To żałośnie postąpiliście.
Żałośnie, żal mi was w ogóle.
Kurna, jak skacze. O nie.
Macie wygodność człowieka? Walczysz tam z kimś?
Da, właśnie zabiłem króliczka.
No.
Walczyłem z królikiem. Królikiem.
O, alligator tu jest zarąbiście.
Alligator. Zabij alligatora.
Nie wiem, na ile on strzał.
To jest, mamy w ogóle biom zimowy obok od razu.
O Jezus, chłop nie jest na strzała.
Wiedziałeś, że mamy biom zimowy obok?
Aaaa!
Co ty robisz?
Co? No walczę z alligatorem, no.
<laughs> Wiedziałeś, że mamy biom zimowy obok?
Tak, przecież budowaliśmy się obok niego.
Mm, ja tam nie pamiętam. <laughs> Co?
Dobra, chłop oskurowywany jest.
Dobra, więc ogólnie ja idę chyba jeszcze po, po drewno. Już wezmę sobie nasz ten, nasz wózek i jadę po drewno. Jadę po drewno, jadę po drewno.
Ja właśnie sobie robię... Te, skończyły mi się te liście, kumasz?
No jak mogę ci się liście skończyć? Ile ja mam liści? Czekaj, muszę wyjść z tego. Eee, ja mam dwieście sześć liści. Jak mogę ci się liście skończyć? To jest dla mnie nieprawdopodobne.
Nie, no to...
To jest rzecz, która się nigdy nie kończy.
Nieprawda, Eybi, kończą się liście.
Na przykład Gabor się kończy.
Na przykład myślisz, że czemu ludzie, myślisz, myślisz, że dlaczego ludzie sprzedają liście komuś?
<laughs> Nie wiem. Ludzie sprzedają liście?
Właśnie, no, nie słyszałeś nigdy, że a, ci liścia sprzedam.
A, takiego liścia.
No, jakiego ty myślałeś, kurde?
Z liścia z drzewa.
A, a myślałeś.
<laughs> Tak jest. Yy, zdejmujesz liścia z drzewa obok i mówisz do kolegi, chcesz kupić liścia?
Jeb mu w ryj. <laughs>
<laughs> O nie.
Te, fioletowy checkpoint, lol.
Fioletowy checkpoint to jest ten, to jest, san, to są sanki.
Lol. To są, to jest Sani.
O, san, sani.
To jest Sani. Co, zebrałeś już gnaty z tamtego gościa?
Fioletowy sani. Co?
Zebrałeś już gnaty z tamtego gościa?
Nie, nie zbierałem. Ja mm, kopię drewno.
Nasrałem.
<laughs> Nasrałem.
Do tych dwóch nie, nie zniszcz, bo tu jest właśnie sok z drzewa.
Spoko, spoko. O nie, nie tak.
Dobra, jeszcze tą budkę dla tych psów, <laughs> znaczy dla psów, dla tych.
Dla psów. <laughs> Wódkę dla psów.
To tylko kłodę trzeba dać jedną, więc dawaj.
Zbieram, zbieram kłody. Kłody są zbierane.
Dobra.
Dobra. Jeszcze chyba jedna się zmieści.
No strasznie dużo mięsa, wiesz?
Tu jest jeszcze jedna kłoda w drzewie. Dobra, nawet dwa się zmieściły. Chyba jeszcze nawet jedno się zmieści. O, lizarda tu zostawiłeś. Widzę.
No nie. Nie zostawiłem. <laughs> Nasrałem.
Zostawiłeś. Wysrałeś lizarda?
<laughs> Normalnie, gościu, sztuka srania.
Gabor. No ja nie wiem, widzicie, Gabor sra na wszystko. Tak jest właśnie Gabor.
Nie mów tak.
<laughs> Sra na wszystko.
Maybe plotki rozpuszcza na mój temat.
Nieprawda.
Przynajmniej robię to w twojej obecności. <laughs>
No, dzięki! Stary, kolejny... Powiem ci, że no jestem pod wrażeniem.
Ja też. To w ogóle zrobiłeś budki dla ptaków?
No, żeby się w końcu tam w środku, wiesz.
Gówno zrobiło.
Kurde, żeby tam starałem.
<laughs> Nasrałeś tam. A i w ogóle chyba już nam urosły te kwiatki.
Nie, ja dołożyłem kolejne, żeby rosły.
A ja zbieram. A nawet mamy te.
A, takie, lol.
No. To teraz trzeba posadzić. A tylko jedno było do posadzenia.
No, trzeba sobie.
Kłamałeś mnie jednak.
No bo ja posadziłem już swoje, to teraz też musisz swoje posadzić.
To jest torba na jagody? O.
<laughs> To, które ci zjadłem sprzed ryja.
Zajebiście. Ale coś tam zebrałem.
Ja dużo zbieram.
Dwie jagódki zebrałem. O, jeszcze tutaj mogę zebrać. Dobra, jeszcze tutaj mogę zebrać, tutaj mogę zebrać, tutaj mogę zebrać.
Ja mam wełnę. Dobra.
Kurde, sporo tych jagódek. Podoba mi się.
Chyba dobrze.
No, bardzo dobrze.
Ja tu blokuję.
Ale mam też yy, aloes.
Coś tu brakuje.
I mogę zrobić mieszankę leczniczą.
O, to my. Dobrze, bo ja cały czas na zero H P stoję.
Właśnie zrobiłem. <laughs> Sobie zjadłem. <laughs> Ja też mam bardzo mało, powiem ci.
Ja też miałem mało. Dobra, cyk.
Dziewięć jagód zebrałem. Bardzo dobrze, to mi się podoba. Dobra.
A co to jest jakiś...
Przydałoby się jeszcze coś zrobić na kamienie, bo mamy w hoj kamieni, a i skończyło się miejsce na oddawanie kamieni.
No więc zrób tam coś na kamieniu.
Dobra, zrobię. Mm, zaraz znajdę na kamyki. Dobra, znalazłem. I od razu sobie obok położymy. I będzie taki odcinek właśnie z budowania, super fajnie, mam nadzieję, że wam się podoba. Nie, no już pewnie trzy czwarte wyszło, no.
O nie tak.
Nikt nas nie słucha.
A, to spoko jest. Nie no.
Pewnie gadamy sami do siebie po prostu w tym momencie.
Ale dobrze się bawimy.
No, przynajmniej dobrze się bawimy, taki plus.
Dobra.
Nieważne, że macie nas w dupie. Ważne, że my dobrze się bawimy. <laughs>
Ważne, że my też was mamy. <laughs>
O nie, nieprawda.
Prawda mówisz?
Gdybyśmy mieli widzów w dupie, to byśmy teraz nawet tego nie nagrywali.
Ja bym mu nie ufał.
<laughs> Nie no, co ty. <laughs>
No co?
Musisz mi ufać.
Ej, kumasz, że do... <laughs> Do łuku można dodać latarkę?
Co? Serio?
No.
To jest dopiero, kurde, kozactwo.
Beczka.
Eee, dobra, ty, tylko torba na małe kamienie. Nie potrzebuję tego. Kołczan prawilności by mi się przydał. Eee, zaraz, co tam jeszcze było?
Ja bym przydał, jeden patyk by mi się przydał.
Eee, a, jeszcze lina, dobra. Myk. No i myk, kołczan prawilności na strzały.
Masz kołczan prawilności?
No, jeszcze jak. <laughs>
Nie, ja też. Nie, jak? Nie, nie mam.
Eee, nie wiem, czy coś jeszcze mogę z tego wszystkiego zrobić.
Na pewno nie mózg.
Torba na dzidy, co? <laughs>
No, jest takie coś.
A, i mogę bukłak jeszcze jeden zrobić.
Co, Eybi, gdzie jesteś? Patrz, pokażę ci.
A, ja nie mam bukłaka w ogóle. Dobra, to zrobię bukłak.
No.
Eee, bukłak się robi z dwóch jelenia i tego. Dobra, mam bukłak.
Yy, gdzie on teraz jest?
To się od ciebie kamienie odbijają. <laughs>
Mam w ogóle cztery butle z tlenem, a nie mamy tego. <laughs> Nie mamy do czego.
Powiem ci, że proces.
A zebrałeś kości z tego typa?
No nie, ich tam były tam w ogóle?
Właśnie nie.
<laughs> Super.
<laughs> No super. Też tak uważam. Ale mam w ogóle jakieś piórka? Nie mam piórek. Kurde, średnio. A ile mam strzał? E, piętnaście. W sumie git.
No ci powiem, że strzelam do ciebie proco, chyba nawet tego nie zauważyłeś.
A, nie zauważyłem. Chyba nawet mi obrażeń nie zadawałeś.
To po co jest ta proca?
Nie wiem. <laughs> Żeby się pracować.
<laughs> Nieźle, potężny argument.
<laughs> Wypro wyprocić się możesz.
<laughs> Dobra, cyk.
A w ogóle zrobiliśmy już całe wejście, czy to wejścia chyba tego jedno brakuje?
Jeszcze jednego, jednej kłody brakuje.
Dobra, to ja idę jeszcze pozbierać trzydzieści, jak jednej brakuje.
No to jest to rel akurat.
<laughs> Dobra.
Dobra.
Jadę po drzewo. Jadę po drzewo. W ogóle chyba od początku, kiedy postawiliśmy to nasze miejsce, gdzie możemy zbierać wodę, <laughs> nie, nie, gdzie zebraliśmy jej ani raz.
Nie padało ani razu.
Nie padało ani razu właśnie.
O, jest kanibali dużo. To może chodźmy.
To olej ich.
Nie, no nie olej, musimy gnaty mieć.
No nie, no i biegnie jakiś już, no kurna. Zjarany jakiś.
Dostał hita jeden. To faktycznie.
No już się drą. No ja nie wiem, jak tak można w ogóle się drzeć.
To ono z cycami na wierzchu lata.
To nie wiem, czy powinienem podchodzić. W sumie dalej nie, dalej nie wiem, czy mogę wrzucać to, czy nie.
Powinieneś ej.
W sensie, w sensie, czy powinienem to zaznaczać. Nie zaznaczam tego. Ała, no i kurna, wywalił mi trzy hity, umarłem, no.
No też nie. Ty to armora nie masz?
Ale, no nie mam armora. Stwierdziłem, a czy ogólnie stwierdziłem, że nie będę tego zaznaczał. No i chyba póki co nic się nie stało. <laughs> Mam cały czas napisane, że jest dobrze, tak trzymaj.
No to jedna opinia i wierzę.
<laughs> No, no co, no jak się wrzuca film, to jest taki napis, kurde, do, że dobrze wrzuca, że dobrze zaznaczasz swoje filmy w zarabianiu. E, tak trzymaj. O kurna, znowu mi wywalił. No to ja stwierdziłem, ale dobrze trzymam.
Dobra, walę go z łuku.
No i git jest.
<laughs> Eybi do końca życia będzie trzymał.
<laughs> Dobrze trzymam. <laughs> Ale go strzelasz. O, zabiłeś go. Ile strzał jest w nim?
Moje strzały. Dobra, idę odnieść, bo to jest drugi już.
Dobra, teraz sobie zetnę drzewo. Kurde, przydałoby się więcej tych mieszanek leczniczych, albo po prostu te medykamenty. Te medykamenty leczą od razu co.
No powiem, że przypał jest straszny z nimi.
No, mało H P mamy. Strasznie dużo straciliśmy w tej jaskini. A się też dużo zebraliśmy.
Znaczy, no ja na armorze lecę cały czas, powiem ci.
Ja właśnie nie mam armora i tak się zastanawiam. No bo ty zabrałeś praktycznie wszystkie te kości. Ja mam jedną kość.
No ja nie mam armora z kości, byku, ja sobie upolowałem po prostu.
To z lizardów?
No jaha.
No z lizardów to słabe jest.
Nieprawda, jest fajny.
Czy ja wiem, czy taki fajny.
No spoko.
Tak średnio bym powiedział, tak średnio. <laughs>
Dobra, jeszcze tą cycatą muszę wziąć. Czy jest ta cycata tutaj leży?
Myślę, że ten, myślę, że YouTube się nie przyczepi o to, że w grze komputerowej jakaś biega z... Yy...
To czemu nie robić gameplay z gry hentai? To też może być w sumie git. No co tam, że w grze komputerowej?
No ale... No ale, no, no nie no, z hentajów to bez przesady, szanujmy się, tam, tam to, tam to na pierwszym tym planie jest to wszystko, a tutaj nie jest to na pierwszym planie.
No, no tak. Czy ja wiem, zależy jak staniesz. <laughs>
<laughs> No, to sam byś musiał się wczuć.
Tak, tak, bierze.
No co? Tak, tak musi być.
Do czego my potrzebujemy sok z drzewa, wiesz może? A, tutaj.
Nie wiem.
Dobra.
Dobra, bo mi chłop tu przychodzi, pomóż mi, Gabor.
Nie, Eybi, kradnę kości na...
Chłop do mnie idzie.
O, mam za dużo kości. Ale to sobie zrobię armor.
Chłop do mnie przyszedł. Chłop zniknął. Chłop był i go nie ma.
Pojawi się i znikło.
<laughs> Dobra, no to potrzebujemy jednej kłody. Już właśnie wiozę trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwanaście. <laughs>
Zrobiłem dwóch kanibali i z dwóch kanibali zrobiłem sobie armor.
To chyba dobrze.
No <laughs> nie, bo przed chwilą narzekałeś właśnie.
No, no właśnie ty zrobiłeś sobie armor, więc trochę przypał. Rzeczywiście. A ja mogłem to zrobić.
Nie mogłeś, nie pozwolę, nie masz pozwolenia.
Mogłem. Myk, zrobione. No i ładnie.
No, mam pełny prawie saszetkę z armorem, to masz dwie czaszki już.
Mamy już teraz dom.
Dom.
<laughs> Jak się z tym czujesz?
W sumie spoko jest.
No. Też mi się tak wydaje.
Masz jeszcze kłody. Co mamy jeszcze zbudowania tutaj?
Ja bym tutaj w sumie zrobił tutaj dom. <laughs> Co ty na to?
Co?
Postawiłbym tu dom.
Co?
Obok.
Ale wieje. Nie, wiesz co, ja bym to postawił, pa.
Nie chcę. Co? Wielkie ognicho? No dobra, można.
No.
Dobra. To patyki jeszcze potrzebujemy. Chodź pozbierać patyki.
Jak zawsze.
No, to jest towar deficytowy akurat.
Niech się jara to palenisko.
Dobra, i po drodze też tutaj weźmę jeszcze dwie kłody zostały, to trzeba też sobie zabrać. Nawet trzy kłody. To byś mi pomógł też.
No się robi noc za niedługo.
No widzę, widzę. Ja idę po patyki. Patykole.
Patyki!
Ale to jest dobre i tak miejsce, bo mamy wszystko praktycznie obok.
Czy ja wiem, no ja po patyki bardzo daleko muszę chodzić.
No ale no bo wszystkie obok zebraliśmy. <laughs>
No, tak działa świat generalnie.
No. Ale tutaj, no tutaj trochę inaczej działa świat, bo tutaj yy, wyjdziesz, wejdziesz i nagle są znowu. <laughs>
No, tak, racja.
Więc trochę inaczej działa świat.
Żeby poluję na...
Ale mimo wszystko walnąłbym obok tego dużego ogniska, walnąłbym dom.
Ale po co?
No żebyśmy mieli taki dom obok. Żebyśmy mogli siedzieć w nim. Albo co ty na to, żeby domek na drzewie zrobić?
O, to już bardziej. Pytanie, czy na tym z żywicą możemy.
A właśnie mogę sprawdzić, czy można na dom, czy na żywicą można. I altankę bym tam jebnął.
Ale to wszystko byś jebał.
<laughs>
<laughs> Co za chłop. Nie wiem, jakiś eroman totalny.
A to tylko jednym, no.
O! No bo no ten tylko jeden cały czas. O, dzik. Dzika muszę zabić.
Dwóch typów do mnie podbiega. Chce solo ze mną.
<laughs> To może, to może dwóch typów podcast jest.
<laughs> Może. Oni chcą solo ze mną.
<laughs> Ale to ich jest dwóch.
<laughs> To jest dwóch typów solo.
<laughs> To jest dwóch typów nadcast.
Nadcast. Jezu, biegnie na mnie, na czterech łapach.
Nie, nie, nie chciałbym się z nimi bić, prawdę mówiąc.
Spadam stąd. Spadam do domu. Też się nie chcę, dlatego uciekam. Zaraz podpalę wielkie ognisko i się zesrają ze zazdrości.
A, armor mi niszczą.
Pa to teraz. Pa. Pa to. Inteligencja, dobra.
<laughs>
<laughs> No i pa, teraz się będą bali na pewno.
Ja mam za mało ten, oświetlony dom.
O, kolejny przyszedł kolega. Pójdziecie sobie czy nie? Będziecie tu stać, tak? Kurde, no i będą stać tutaj. Chyba troszeczkę, o. Przy, przy, przybiegł jeszcze bliżej. Co jak gdyby go tak wrzucić do ogniska wielkiego?
Nie wiem, dużo masz patyku?
O, sam się wrąbał. <laughs> No to trochę wziąłem, tam osiemnaście chyba zebrałem, jeszcze mam. Dobra, czekaj, bo typa bije. Ała! No i mnie zabił. Gabor!
Co za chłop.
Umarłem. <laughs> Ale jest mocno obity.
No super, ja też.
<laughs> No dobra, ale podniesiesz mnie jakoś, prawda?
<laughs> Ale on jest jakiś elitarny.
No to weź ich na ognisko jakoś. Wrzuć. No i ogólnie, że trzeba będzie kończyć odcinek, bo już dwadzieścia jeden minut mam.
Mhm. Dobra. Ile tam masz? Informuj na bieżąco.
E, no jeszcze spokojnie. Jedna czwarta dopiero jakoś.
Bo zesrał się. Czekaj, najpierw spalę kości, żeby były tylko dla mnie.
No to super. <laughs> Dzięki. O. No i dziękuję bardzo. Mamy już nockę. Ale teraz ładnie tutaj świeci, powiem ci.
Tak. No, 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 mówię, jak masz jakieś patyki, to dodaj do, do tych, tych.
Dlaczego?
I żarcie nam zrobię. Do tych, tych, no tych, tych kościstych w środku.
A kurde.
Dobra, idę do domu jednak, zmieniam zdanie. Bijcie się tam.
Co za chłop.
Czemu, czemu patyki? Przecież to nie patyki się daje.
No taki też się daje.
A, tutaj. Dobra, myślałem, że ta. Chodzi ci o...
Dobra.
Ale nie wiem, po co nam masz tyle tego.
Żeby było jasno.
Brakuje mi żywicy dwóch.
Masz jedzonko ci zrobiłem.
O, miło z twojej strony, Gab.
Dziękuję, Abe.
Gabku.
Dobra, niech się hop spali.
Dobra. Eee! Coś tam zebrałem, cztery kości.
Frajer.
Ile potrzebne jest na zbroję?
Dużo, chodź spać.
Sześć. Kurna. A można już spać? Dobra, to chodź spać i zrobimy sobie tego.
No, można. No, jakiś odcinek zrobimy.
No też, ale save'a też bym walnął. To walnę save'a.
Wolny.
I w takim razie w tym momencie dziękuję wam wszystkim serdecznie za oglądanie. I widzimy się w odcinku Gabora za dwa dni. Mam nadzieję, że bijecie tam, obejrzycie u niego w środę.
Tak, też mam nadzieję.
Bo to dobry człowiek jest tak naprawdę. Lajka zostawcie na koniec, suba i elko.